Cześć, witajcie, z tej strony olekpower i widzimy się w kolejnym odcinku z e, Infinite Crisis i tym razem postanowiłem sobie, że zagram e, sam przeciwko botom, więc weźmiemy ten po prostu tryb jeden na jeden. E, nie będzie to zbyt długi odcinek, ale przy okazji e, uda mi się
Searching for match.
e, zaprezentować wam postać, jaką jest Oliver Queen.
Please select your champion.
Let's get this party started.
No pewnie, że Tom i dajesz.
Launch in ten seconds.
Nie czaję jeszcze ruchów tych, jakie on ma. Raczej oglądałem filmik instruktażowy, więc może to coś mi pomoże.
Launch in five seconds.
Nie? No dobra. No, gramy przeciwko Gaslight Batman Android, więc luz. To jest to samo, co my graliśmy w tutorialu jednym z poprzednich. Chyba w pierwszym, raczej w, w drugim. Nieważne, no w...
Greetings, Protector. I am honored to work alongside you once more. I and my colleagues are here to help guide you through this trial.
Dobra.
Uh, while they dress strangely, these heroes really are quite knowledgeable.
Yeah,
As a marksman, your champion excels at using ranged basic attacks to defeat their target.
E, dobra.
However, they will quickly fall in frontline combat.
<laughs> Arrow.
Keep opponents at length and use superior range to your advantage.
Dobra, on tu będzie pierdzielił w sumie, a my sobie po prostu będziemy grać. No cóż. Arrowek. Arrowek.
I think I can manage that.
Czemu nie ma głosu podkładanego przez Steveno Amelo?
The match begins in ten seconds.
Ten seconds. Tak, podrap się.
Crime Alley. I know these blood-soaked streets well. I also know that a marksman is well equipped to handle its challenges. Keep your drones between you and your enemy, and strike when they approach.
Drones in ten seconds.
E, Ballistic Arrows, Superform Arrows, Thermi Arrows, dobra. E, to jest chyba moje ulti, tak można nazwać.
Drones operational.
Bullseye.
Sure.
Sure. Zobaczymy, jak nam pójdzie. Zobaczymy. Nie, nie jestem do końca... Raczej jestem optymistycznie nastawiony. Jak zwykle. E, o, idą moje te.
This'll spice things up.
Jungle creatures. Online in ten seconds.
Drones prefer to attack turrets or other drones. However, if neither of those targets are available, they will attack your champion.
Jungle creatures. Phasing complete.
Okej.
One shot, it's done. I'll be back.
First blood.
Wróćmy sobie do bazy.
You had it coming.
Zabiłem go?
Well done. Defeating an enemy grants credits and experience to your champion, and to any allies that assisted.
Jakim cudem?
It also provides a window of opportunity to work unopposed.
Ballistic. A, to wybucha.
Piece of cake.
Aha, to się przyczepiło i wybuchło. Okej. Ja to luz. <laughs> Już go lubię.
Another arrow in the quiver.
Eee, adaptable ammo. Nie, weźmy sobie.
Talk to me.
Collect coins to earn credits that you can use to build artifacts.
A, to było błąd.
The more credits you gain, the more artifacts you can build, and the stronger your champion becomes.
E W.
Our middle turret is under attack.
Jeszcze nie ogarniam, na czym polegają te jego ruchy. A ty.
Woo, this should get their attention.
You have defeated an enemy.
Okej. To ja sobie wrócę.
<laughs> Welcome to the big league.
Po prostu... Nie, ja jestem tak zachwycony. Nie dość, że tym strojem. Mm. Mm, Oliver z serialu by tego nie zrobił.
It's about winning.
Nie.
Keep an arrow nocked.
Aha. Nie, tak się patrzę, co tu jeszcze można robić.
Solid! New toys from Q-Corp.
Shit.
Ah, that hurt.
Odejdź.
Plan? I prefer to improvise.
A. Dobra, wycofujemy się.
I'll be back.
Musimy niestety się wycofać.
Our middle turret is under attack.
Tym, tym, tym. Tak w sumie jeden na jeden to jest trochę nudnawo, ale...
Tell me something I don't know.
A, no właśnie, podsumował to bardzo dobrze. No cooldown, cooldown szesnaście, siedem.
Never a dull moment.
Nie czaję. Nadal do końca nie czaję tego ruchu.
Another arrow in the quiver. Ha! Sorry, buddy, no deal.
Dawaj. Rozwala ich Oli.
Turrets are dangerous enemies. Even I can only take a few of those hits.
Tu chyba będą najlepsze te.
I got this.
Dawaj, rozwalaj. O ty ha-, hamidle.
I don't like guns. Slot. Ooh, this should get their attention.
Due to the crisis, the bleed is awash with rubble. With stolen powers like super strength, detonate, or consume, these can be used in many ways, as deadly projectile or source of healing.
Co to robi? Mhm. Okej, zaczynam ogarniać trochę ruchy.
I've got toys. I don't play games.
Basic attack. Przyda się ta kamerka tutaj.
Stealth is a powerful tool, but there are countermeasures. Stolen powers such as X-ray vision reveal enemies hidden in stealth.
Tak? To fajnie.
Solid. New toys from Nothing I can't handle.
Udało się. Dobra. Ała, bez przesadyzmu, nie bawmy się aż tak.
I'll be back.
Okej. Nie mogę coś przejść przez tą linię obrony, ich nawet chyba do wie-, wieżyczki nie podszedłem.
I think I can manage that.
Ty, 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 ty. Green Arrow.
Our middle turret is under attack.
To jest takie do uciekania, rozumiem.
When an enemy drone is destroyed by a turret or another drone, it leaves a credit coin on the ground for you to collect.
Another arrow in the quiver.
Dominating.
Okej.
Welcome to the big leagues.
Nicely done. I see that in the face of difficult odds, you remain unbowed.
Dobra, ja tam nie wchodzę. Nie wiem, co to robi. Co to robi? Okej.
This'll spice things up.
Dobra, wycofajmy się. Ja sobie wrócę.
I'll be back.
Zaraz do nich tutaj. To jest ta, jak ona ma. Ta jakaś dziwna.
One shot, it's done.
Okej, skoro tak mówisz. Nie, podoba mi się, podoba mi się postać. Mimo że gram przeciwko, wiecie, mm, botom teraz, bo nie jestem jakimś prograczem w to, to... Eee, to mi się podo- podoba to i mam nadzieję, że uda nam się kiedyś przeciwko zwykłym graczom zagrać.
Piece of cake.
Shit. A, jeszcze jeden strzał, mogłem tam w sumie zostać.
Talk to me. This should get their attention. <laughs> Sorry, buddy, no deal.
Eee, weźmy sobie to.
That hurt. Yeah, yeah, yeah.
Udało się, ale się muszę i tak wycofać.
I'll be back.
Okej, co ja tu? On tu na atak się widzę, że raczej robię go. Biorę wszystkie rzeczy, co mi tu proponują.
It's about winning.
Możliwe, Oli, możliwe. Dobra, cóż, trzeba ich położyć jeszcze, tych drugą wieżę. I będzie git.
Keep an arrow nine.
Invincible.
Nothing I can't handle.
Invincible. A weźmy sobie to ulepszmy.
Plan. I prefer to improvise.
Dobrze. Dawaj, Oli.
Tell me something I don't know.
Like turrets, a dampener prefers to target drones.
Yy, nie wiem.
But if you attack a nearby champion, it will target you.
Never.
O! Dogoniło mnie.
I'll be back.
To przeleciało przez całą mapę. What the fuck? To, to tak można? Przez całą mapę?
Yep, I got this.
Przez całą cholerną mapę przeleciało.
Our middle turret is under attack.
No nie wiem, czy by mogła być bottom turret albo top turret, nie wiem. Nie wiem, czy...
There is no shortage of rubble lost in the bleed. Take one rock with your stolen powers, and another will replace it within minutes.
You have
Okej.
New toys from Q-Corp.
defeated an enemy.
Ha! Sorry, buddy, no deal.
Aha, to są takie wybuchające, no to spoczko. Dobra.
I don't like guns, they're sloppy.
Dobra, jeszcze kawałek.
I got toys. I don't break.
Turrets have a hardening shield that makes them difficult to destroy. However, that shield drops when friendly drones join the attack.
Okej.
You missed. Okej, jeszcze raz.
You have defeated an enemy.
Another arrow in the quiver.
O, to było piękne.
Nothing I can't handle.
Elite drones are more hale and hearty than normal drones. Their superior design allows them to more efficiently destroy enemy drones and structures.
Dawaj. O, dobra, tylko troszeczkę oberwałem. Nieźle.
Bullseye!
Shit.
Skills use will, and your champ's will is just about gone. You might want to build an artifact with will regeneration.
Spudłowałem.
You have defeated an enemy.
No co ty?
<laughs> Ha! Sorry, buddy, no deal.
Dobrze idzie. Raczej, no wiecie, z robotami, raczej z botem to jest łatwo.
Power core turret has been destroyed.
Ooh, this should get their attention.
E, weźmy sobie to ulepszę. Jeszcze trochę. Udało się. No to fajniutko. Okej. Dobra. Mi się bardzo podobało granie tym e, zieloną strzałą. Nie wiem, jak to jeszcze wyjdzie w, przeciwko prawdziwym graczom, nie? Bo to wiecie.
Chasing down a thief led me to another Earth, and to the death of a woman I should have protected. With her death, the fate of her Earth was sealed.
O, właśnie, a propos.
I failed her, and I failed her people. But I promise you, I won't fail again.
Aha. A propos tego,
Protector, you're going to help me keep that promise. We won't stand by and let punks and would-be gods destroy other Earths.
co było w tym,
And on the day when the mastermind behind the crisis steps from the shadows, when he tries to finish what he started, together, we will bring him to justice.
w komiksie, który czytałem. No, ja, to, ja komiks czytałem. Taki sobie jakoś mi się nie podobał. Tą serię całą. Eee, dziewięć. Dziewięć.
Submit. Uh, please correct any records. Nie miałem, tutaj akurat nie miałem. Chociaż może trochę lagowało, ale to tam. Tyle. <laughs> Ale to się grało tylko przeciwko przecież yy, zwykłemu ziomkowi. Eee, achievementy są jakieś? Są. A championsi. Jokerem kiedyś się grało. Lol, nawet mam dwa kostiumy jego. Poprzeglądamy sobie jeszcze, co tu ja mam. Batman jest tylko taki jeszcze. Co nic. To widzieliśmy. To, to musi być śmieszne. O, ja bym Flasha bardzo chciał jeszcze sobie kupić. O. A nasza Wonder Woman. Ja to mam strasznie dużo, ale tylko ile? Nie no, w sumie dwa mecze nią zagrałem. Chyba. Jest to jakieś, nie wiem, pokazane ten? Nie? Dobra. No co cóż, e, dziękuję wam za odcinek. E, widzimy się w następnym, gdzie jeszcze nie wiem, chyba już sobie normalnie będziemy z innymi graczami grać i będę się starał podczas, e, podczas tych rozgrywek już opowiadać wam o danej postaci, o jej historii i tak dalej. E, na przykład ten, nie wiem, o... Jak będziemy następnym razem grać, coś wam opowiem. Też zależy jaki kostium, bo zazwyczaj kostium sygnalizuje e, jej jakąś serię komiksową, e, w której brała udział, e, więc postaram się coś na ten temat najwyżej dowiedzieć i wam opowiedzieć. <laughs> Więc dziękuję wam jeszcze raz i trzymajcie się, hejos.